Siemanko, siemanko, po tygodniu posłuchy, bo chyba tak można nazwać e, tą promocję Globetrotters, do akcji wkracza naprawdę solidna promocja. Winter Wildcard zaczyna się już w piątek o dziewiętnastej i poza świetnymi kartami w paczkach, między innymi na przykład Edenem Hazardem, którego widzicie na zdjęciu, ma pojawić się naprawdę mnóstwo kontentu, zwłaszcza w sferze S B C, co sprawi, że nawet podczas świąt, nie rozgrywając mecz, będzie co robić w menu gry. I o tym wszystkim, co nas czeka w najbliższym tygodniu, opowiemy sobie właśnie na tym filmie, także zapraszam do oglądania, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do F C dwadzieścia pięć w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. W dodatku przy zamówieniu trzystu tysięcy monet bądź więcej, zgarniesz więcej monet niż zamawiałeś. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe sześć procent zniżki. Link w opisie. Rozpoczęła się świąteczna loteria na U siedem buy. Dołącz za darmo i wygrywaj nagrody takie jak P S pięć, zawodnicy, FIFA Pointsy i Coinsy. Wykonuj codzienne zadania, by zdobyć więcej losów. Link do loterii w opisie. Ta grafika świetnie obrazuje to, co się będzie działo właśnie w najbliższych tygodniach. Przede wszystkim dostajemy dwie wersje jednej karty. Na przykładzie mamy tutaj Haalanda, który jest jednocześnie obrońcą i również napastnikiem, także nigdy nie wiadomo, którego wylosujemy z paczki, jeżeli oczywiście go trafimy. No i co jest nowe? Oczywiście dwa playstyle, które widzimy już na, na kartach, także E A już wprowadza dwa playstyle na karty. Oczywiście nie wszystkie karty dostaną dwa playstyle z plusem, tylko te pewnie niektóre najlepsze i te karty z dwoma playstylami na pewno nie będą tanie. W dodatku dostajemy codziennie jakieś S B C o piłkarza i jakieś zadania do zrobienia. Oczywiście zadania do zrobienia będą w meczach zazwyczaj towarzyskich, aczkolwiek zobaczymy, co nam E A wymyśli, ale na pewno codziennie można się spodziewać jakiegoś piłkarza w S B C. Codzienne logowanie wraca również do gry, także codziennie warto będzie przepalić tą brązową kartę, żeby zdobyć te wszystkie nagrody. Wraca również architekt, czyli będzie można przepalać swoje złote, zwykłe karty w głównej mierze na jakieś fajne paczki. Oczywiście tych przepalań będzie trzeba zrobić mnóstwo, zazwyczaj to jest około stu, stu pięćdziesięciu nawet, w zależności od eventu. Także tutaj domyślam się, że pewnie ze sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści razy będzie trzeba te złote karty przepalać. Jeżeli macie je w klubie, moim zdaniem warto je zachować i te na przykład codzienne złote ulepszenia, które robimy trzy razy dziennie, one się oczywiście będą kończyć chyba za dwa czy trzy dni, ale warto jednak te złote karty sobie przytrzymać właśnie na tego architekta. Oczywiście w paczkach będą też ikony i heroesi, no wiadomo, Hazarda już mieliśmy na początku, teraz mamy również <laughs> Ronaldo z dwoma playstylami, no ta karta będzie pewnie chora, ale w dodatku Ronaldo też ma dostać jakby drugą swoją wersję, ona będzie troszeczkę słabsza, troszeczkę tańsza, ale to cały czas będzie Ronaldo, także tak, tak czy siak nie będzie, nie będzie tani, ale o tych zawodnikach, którzy będą w paczkach, jeszcze za chwileczkę sobie porozmawiamy. Oczywiście możemy się spodziewać świetnych ewolucji, bo rok temu jedna z ewolucji podczas Winter Wildcards, jeśli dobrze pamiętam, Pep's Legacy, czyli dziedzictwo Pepa, zrobiła świetną, świetną robotę, to była jedna z najlepszych w ogóle ewolucji w całej grze. I to sprawiło, że rynek transferowy też się przewrócił do góry nogami, ponieważ każdy wolał grać tą kartą ewolucyjną. Ona oczywiście była troszeczkę droga, chyba sto tysięcy monet trzeba było zapłacić, ale robiła naprawdę niesamowitą robotę, także tych ewolucji na pewno nie zabraknie. No i do paczek wracają również karty z najlepszych eventów, znaczy najlepsze karty z eventów poprzednich, będzie ich około dwadzieścia z tego, co mamy tutaj w przeciekach. Także teraz sprawdźmy, jakich kart możemy się spodziewać w paczkach. No i zobaczcie na to zestawienie. To są karty, które będą już w piątek o dziewiętnastej w paczkach. Moim zdaniem warto jednak zatrzymać paczuszki właśnie do piątku, bo mamy tak, Ronaldo Nazario, mamy Haalanda w dwóch wersjach, mamy Viniego również w dwóch wersjach, również inne ma playstyle, mamy Graham Hansen z Barcelony, mamy Carlosa Alberto również z dwóch, w dwóch wersjach, jednego jako środkowego obrońcę, drugi jako C D M, czyli S P D, mamy Xaviego, mamy Edena Hazarda oczywiście, o którym już wspomniałem wcześniej, o Ronaldo już mówiliśmy, mamy również De Jonga w dwóch wersjach, jeden S P D, drugi S P, mamy Yaya Touré, kolejny bohater, mamy Di Natale również w dwóch wersjach, jeden jest lewoskrzydłowy, drugi jest napastnikiem, mamy Declana Rice'a, mamy Lacazette'a i mamy jeszcze Ademolę Lookmana. Także zobaczcie na to zestawienie, no same rarytasy, praktycznie same świetne karty, no może poza tymi trzema ostatnimi, które mogą, mogą nie robić aż tak wielkiego wrażenia, ale cała reszta, słuchajcie, cała reszta wygląda naprawdę e, niesamowicie. Ale to nie wszystko, bo w paczkach jednocześnie wracają najlepsze karty z poprzednich eventów, takie jak Vini Junior, Rodri, Mbappe, Graham Hansen w innej wersji, Messi, Valverde, Florian Wirtz, Gyökeres, Marquinhos, Basia, Kvaratskhelia, Modric, Olise, Dembele, Rafa Leao, Davies, Palhinha, Ramirez, Reinders, Rodman, Van de Ven, Tomori, Chiesa i Diogo Dalot. I jak tak sobie patrzę właśnie na to zestawienie, to naprawdę jest mało takich średnich kart. Wszystkie praktycznie są bardzo, bardzo dobre, także większość z nas na pewno, jeżeli trafi którąkolwiek, to będzie duża szansa, że będzie dużym wsparciem w naszym składzie. A z drugiej strony, jeżeli macie jakąś wymienną kartę, jedną z tych, którzy, które się pojawią właśnie z powrotem w paczkach, to jednak radzę jak najszybciej sprzedać, ponieważ ich ceny na pewno będą spadać. Jeśli chodzi o S B C, jakie dostaniemy, to na pewno mamy tutaj w przeciekach Emilio Butragueño, czyli ikonę podstawową, która <laughs> jest naprawdę bardzo droga, chyba koło miliona kosztuje cały czas na rynku. Tak więc myślę, że jeżeli szukacie jakiegoś napastnika, który jest bardzo zwrotny, szybki, zwinny i do tego ma pięć gwiazdek słabszej nogi, no to Emilio Butragueño będzie świetnym wyborem. Jestem ciekaw właśnie, ile sobie E A zażąda za S B C właśnie Emilio, ale moim zdaniem będzie to tak czy siak warty zawodnik do przepalenia naszego foderu. Jeśli chodzi o inne S B C, to na pewno pojawi się również Bellingham, zawodnik miesiąca w lidze hiszpańskiej. Nastrzelał sporo bramek w ostatnich tygodniach, także Bellingham dostaje właśnie kartę zawodnika miesiąca w lidze hiszpańskiej, aczkolwiek po ostatnim piku, gdzie mieliśmy Bonmati bądź jego do wyboru za darmo, no nie sądzę, żeby był taki duży hype akurat na tą kartę, no chyba że ktoś wziął Bonmati i chciałby jeszcze Bellinghama sobie jakby dokoptować do składu, to będzie miał taką opcję. A jeśli chodzi o zawodnika miesiąca w lidze francuskiej, to zwyciężył Jonathan David z Lille, także jego kartę również spodziewamy się dostać jakoś na dniach, prawdopodobnie to będzie już w przyszłym tygodniu. Także Jonathan David, pięć gwiazdek słabszej nogi. Ciekawe, czy zwiększą mu gwiazdki sztuczek z trzech na cztery. Jakby dostał strzał finezyjny, byłby naprawdę świetnym kąskiem. A jeśli chodzi o zawodnika miesiąca z ligi niemieckiej, to również mamy dostać na dniach S B C o Marmousza, który imponuje na pewno tempem i driblingiem. W dodatku strzelanie również bardzo, bardzo dobrze ocenione. I gdyby dostał jeszcze ten power shot, to już w ogóle byłby naprawdę świetną meta kartą i to pewnie nie będzie też jakiś drogi zawodnik, ale będzie można go zgrać na przykład z Salahem. <laughs> Także jeżeli chcecie zrobić sobie miks ligi niemieckiej i angielskiej, to również Marmoush jest Egipcjaninem, także, także tutaj fajne połączenie. No i to na razie wszystko, jeśli chodzi o newsy, jakie mamy z przecieków do tej pory. Oczywiście zapraszam przy okazji do loterii na U siedem Buy, tam możecie za darmożkę zgarnąć jakieś fajne fanty, także zapraszam, link macie oczywiście w opisie. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć.